Po prostu zaimplementowane do ramy, przyspawane i ustawione tak, jak oryginalnie były. Co więcej i co jest bardzo ciekawe, tutaj na starej ramie wszystkie elementy, takie jak te trzymające resor, trzymające po prostu wszystkie poduszki silnika, były spawane do ramy. Że wielu Was mówi, że elementy spawane pękają, nie trzymają się po jakimś czasie. Tutaj widzimy na żywym przykładzie, że tak nie jest. Choćby tutaj spawy od belki silnika trzymają się bardzo dobrze. Uchwyty podramówki, które były spawane. Gorzej jest z ramą po prostu na tych takich dłuższych, płaskich elementach, gdzie są widoczne po prostu spękania. Tak tutaj nawet pod belką podramówki też są spękania. Tutaj z drugiej strony jest podobnie. Tutaj w przypadku tej ramy ogólnie jest tak, że słowo agonia zostało wymyślone, żeby w prosty sposób opisać stan ramy multicara po przebyciu 50 lat pracy w terenie miejskim, podmiejskim. I tutaj zobaczcie, ta rama wydaje się tam technicznie, teoretycznie prosta, ale po lekkim naciśnięciu tutaj to wszystko, po prostu słuchajcie, ja to palcem naciskam, wszystko pracuje, gnie się tak, jakby po prostu było z plasteliny. Dodatkowo są tutaj, jak widać, takie wstawki. Już kiedyś ta rama pękała, rozchodziła się na bok. Ktoś wstawił tutaj płaskownik. Troszeczkę dołem jest on wypuszczony na górę. Uchwyt do multicara skończony. Druga.
Pokażę Wam, jak idzie robota z odnowienia ramy w multicarze. Tutaj widzicie, poprzeczki już są nowe. Nowe są uchwyty właśnie do resora już zamontowane. Tak wygląda. Te są dopiero przyłapane, ale niedługo będą już fizycznie całkowicie pospawane. Na razie są tylko tak zapunktowane. Wszystko jest ustawione tak, jak ma być ustawione. Tutaj widzimy beleczka. Ona pójdzie do odświeżenia. Jest tylko tak położona, żeby to sobie wszystko dopasować. Tu jest wszystko zapunktowane. Tutaj przyjdzie jeszcze taki ślizg resora pod to. Tutaj tak samo, jeszcze go nie ma włożonego, żeby nie wypadł przypadkowo. Tutaj mamy zrobiony uchwyt resora. Tak on wygląda. Tutaj jest do poprzeczki złapane. Tutaj mamy przyspawanie do ramy, a z tej strony do poprzeczki. Miałem tutaj miejsce na zrobienie takiego wzmocnienia. Tutaj z drugiej strony, a to jest wzmocnienie wspawane i tutaj od wewnątrz jest spawik i od zewnętrznej strony, zobaczycie z tej strony to wygląda mianowicie tak. Jest tutaj wtopiony. To jest uchwyt resora. Przednia blaszka będzie do czegoś wykorzystana. Można tutaj zamontować pług albo coś innego ciekawego ze sprzętu. Tutaj widzimy zwrotnicę, która jeszcze jest dobra. Tamta będzie wymieniona, zregenerowana z wszystkimi tulejami. A tutaj mamy przyłapany właśnie tylny uchwyt resora. Tam jeszcze przyjdą wzmocnienia, a uspawany będzie konkretnie. Więc słuchajcie, teraz zajmuję się tak wybijaniem bolców. Jeden, drugi będą wybite całkowicie. Ściągamy całą tą belkę na dół. Rama pójdzie na bok, tak żeby sobie to ładnie uspawać. Z tego boku, z tamtego. I bierzemy się potem za montaż tylnych mocowań resora. Tutaj Wam pokażę wszystkie rzeczy, które zostały zdjęte z tego. Czyli tak, półośki mamy tutaj. Mamy tutaj zestaw hamulcowych bebechów, tarcze, piasty i bębny hamulcowe. Półośka lewa, prawa, trochę starego oleju z mostu.
No i tutaj wkład mostu, nasz cukiereczek tutaj leży do odnowienia, odświeżenia. A i jeszcze bym zapomniał, filtry paliwa tutaj jeszcze są zdjęte. Ujęcie na multicara, z którego nie kapie olej. Nowa rama. Nowe uchwyty. Nowe poprzeczki. Nowe sworznie. Nowe cybanty. I tu będzie nowy silnik. I jedziemy z tematem dalej. Projekt Multicar 2025. Nowe koło, całkowicie wyfrezowane nowe felgi, które są mocniejsze, 15, wzmacniane blachą numer 5 mm. Wszystko wygląda, jakby miał mieć 500 koni. Nowe uchwyty resory. Tyle. Przedni. Tutaj widać, jak to wygląda z przodu. W środku pospawane. Kupa roboty. Nowe ucho holownicze. Nowy zderzaczek. I teraz w to wszystko przyjdzie nowy silnik. Piszcie, jaki by się tu zmieścił, co byście tu chcieli zobaczyć. Wygląda to super. I nowa beleczka z tyłu. Wgląd na kabinę. Została wyczyszczona do zera.
Nie ma tu nic. Pytanie, co się dzieje z tą blachą? Pęka. Schodzi lakier. Pęka. Schodzi. Pęka. I tak wszędzie. Pęka lub schodzi. Schodzi lub pęka. Tam gdzie schodzi, to znaczy, że może coś tam jeszcze jest, jakaś blacha. To gdzie pęka, to nie wiadomo, co tam się dzieje pod spodem. No właśnie pęka. Ślad po napisie. Wszystko zapowiada długie godziny piaskowania.
Thanks for watching.